Jakby to ująć, wbiliście 1000 polubień w niecałą dobę. Nie wiem, jak wy to robicie, ale znowu muszę podbić stawkę, żeby nie było, że zaraz mi się tiermakery skończą.
1234 łapki to nowy odcinek Tiermakera.
A tymczasem generacja piąta. Victini. Absolutnie przepotężny, jeden z najfajniejszych Pokemonów, tych mitycznych czy jakkolwiek, których każda statystyka to 100. Zdecydowanie wędrujesz do tieru S. Snivy. Nie jestem jakoś wielkim fanem, więc niech będzie tylko C. Servine podoba mi się jeszcze mniej. D. Serperior inna sprawa, ale mimo wszystko tylko tier B. I zanim ktoś mi się zesra w komentarzach, że
Ten Pokemon przecież jest dobry, dlaczego tak nisko go oceniasz?
to moje zdanie. Nie oceniam siły. Oceniam to, czy lubię, czy nie lubię. Koniec. Kropka. Chociaż i tak wiem, że wiele osób się zesra, ale wspólnie się z tego pośmiejemy, zobaczycie. Tepig, absolutnie uwielbiam tego słodkiego koleżkę i on wędruje do tieru A. Pignite'a wolę niestety mniej, jak zwykle, więc tier C. Emboar to jest grubas, ale nie jest aż tak dobry, jakbym chciał, więc tylko tier B. Oshawott... Taki byle co. Dewott absolutnie piękny i powinni byli oczywiście iść w tym kierunku, no i niestety nie poszli. Niemniej tier A. Nie poszli, bo wynaleźli Serperiora, który nagle ma... nie wiem, wygląda zupełnie inaczej niż reszta, więc niech będzie też tylko B. Idealny balans. Patrat. Watchog. Dla jaj wrzucę cię do tieru C. Lillipup. Jeżeli się nie mylę, to to jest Herdier. Stoutland absolutnie przepotężny, ale też tylko tier B. Purrloin, a to nawet może wrzucimy do C. Liepard absolutnie przepotężny, przewspaniały tier A. Pansage, a no, jest w miarę uroczy, niech będzie C. Simisage, no to jest średniaczek. Pansear, szczerze mi się mniej podoba niż Pansage, więc... Simisear, pomyłka. Panpour bardzo słabo niestety. Za to Simipour! Ho, ho, nauczyłem się, że wodne monke to potężne monke. Możecie się oczywiście dowiedzieć więcej z pewnego mojego filmu, który pojawi się na końcu w polecanych. Naprawdę warto zobaczyć. Tier A. Muna takie byle gówno. Musharna...
C. Pidove, nie wiem, uroczy, niech będzie C. Tranquill nie podoba mi się, ale niech również będzie C. Unfezant, no nawet nie B, no niestety. Blitzle, no fajne, C. Zebstrika o wiele fajniejsze, ale tylko B. Roggenrola, a.k.a. Haha, sami wiecie, sami wiecie. Dobra, ten koleżka zdecydowany B. Boldore, no ten niestety trochę niżej. Za to Gigalith, o, <laughs> cześć. Woobat, nie jestem fanem, niech będzie C. Swoobat, jestem fanem, niech będzie S. Naprawdę. Dostęp do abilitki Simple, Stored Power, Calm Mind, Agility, chyba zna Agility, jakiś Roost, Nasty Plot, to jest potężna bestia. Drilbur, a taki nawet bym powiedział, fajny krecik, nawet A, bo Excadrill to jest kolejna uber potężna bestia i zdecydowany tier S. Audino, C. Mega Audino też C, bo wiem, że to jest silne. Timburr, przesłodki, niech będzie B. Gurdurr, no ten koleżka, myślę, że nawet A, bo Conkeldurr oczywiście, ten bydlak koniecznie idzie do S. Tympole, takie Palpitoad o wiele fajniejszy, może być B. Seismitoad ubóstwiam. Tier S, bo dlaczego nie? Throh, może A. Soak, myślę, że również A. Sewaddle, Swadloon, Leavanny. <laughs> Dobrze, dobry Pokemonik, zaufajcie mi. Venipede, Whirlipede, niech będzie również C. Za to Scolipede, o, nie wrzucę go do S, bo nie jestem mega fanem, ale powiedzmy, że ma predyspozycję do bycia bardzo wysoko. Cottonee, no może C. Whimsicott, absolutnie wspaniały. Tier A. Petilil, no może C, ładny. Jest ładny. Lilligant, niezłe, niezłe. Dostęp do Quiver Dance'a robi robotę. Czemu nie A? Basculin, uwielbiam tego koleżkę. Tier A. Sandile, przeuroczy, fajny, tier B. Krokorok, szczerze mówiąc, to jest taki idealny balans między Sandilem a Krokodilem, ale tylko tier B. Za to Krookodile, zmiana koloru na czerwony z tym czarnym, no. Darumaka, sam w sobie świetny, niech będzie A, bo Darmanitan zdecydowany S. Najlepszy ognisty w tym regionie, to nie ma opcji, żeby było inaczej. Darmanitan Zen Mode nie jestem fanem, więc tylko C. Maractus, a to może być nawet w B. Dwebble, B. Crustle to może być nawet A. Jest spoko. Scraggy B. Scrafty zdecydowany A. Sigilyph, oj, ten koleżka jest nieironicznie ciężki do pokonania, ale fanem nie jestem, niech będzie B. Yamask, a.k.a. Żółta Morda, polubiłem tego poka. Zdecydowany A. Cofagrigus, myślę, że również A. Tirtouga, nie lubię. Caracosta, to już lubię, ale tylko B. Archen, taki nijaki, ale niech będzie B. Archeops, ja wiem, że on ma nerfiącą go abilitkę, ale nadal wspaniały pok, tier A. Trubbish, a może nawet B. Garbodor, nie chcę dramy, więc oczywiście tier S. Naprawdę, Zorua to jest naprawdę mocny. Ale tylko B. Zoroark, zasłużony A. Minccino, syf mały, tier C. Cinccino, szczerze to nawet A. Gothita, oczywiście już mi się zaczyna rozjeżdżać. Najlepsza strona, pełen profesjonalizm. Gothorita, może C. Gothitelle, o, tylko B, bo są lepsze psychiczne w tej generacji. Na przykład Solosis, Duosion i Reuniclus. Tak, zasłużony S, zdecydowanie. Ducklett. Wspaniały, słodki, super. Tier B. Swanna myślę, że tak samo. Vanillite takie byle gówno. Vanillish takie nijakie. Vanilluxe. No ja wiem, że to jest silne, ale nie lubię. Deerling, absolutny słodziak i nic więcej. Tier C. Sawsbuck, tylko B. Emolga, absolutny fenomen. Tier A. Karrablast, no niezbyt. Escavalier, o tego bydlaka to trzeba do S. Foongus, a to może nawet B. Amon... Nie wypowiem tego imienia. Tier S. Frillish, może B. Jellicent, zasłużone A. Alomomola, syf okropny. Tier C. Joltik, o, przeuroczy. Może być B. Galvantula, ubóstwiam. Zasłużony S. Ferroseed, sam w sobie świetny. Tier B. Ferrothorn, ja wiem, że to jest przepotężne, ale wolę to wrzucić do tieru A. Klink, Klang, no litości. Klinklang, tak bardzo nie lubię, że chyba tylko tier C. Tynamo, co to jest w ogóle? Electric C? Eelektross fajniejszy, ale tylko B. Elgyem cudowny. B. Beheeyem zasłużone A. Litwick D. Lampent to już może wyżej, może nawet B. Właściwie tego Litwicka cofnę, wrzucę do C. Chandelure from the chandelier.
Axew, przeuroczy i nic więcej. Fraxure, rewelacja, tier B. Haxorus, oj, tego bydlaka jak ktoś nie wrzuci do S, to nie wiem, nie wolno. Należy mu się to piękne miejsce. Cubchoo, a może nawet C? Coś da się z niego zrobić? Chociażby Bertika, który niestety aż tak dobry nie jest, niech będzie B. Cryogonal nie przepadam, więc C. Shelmet też nie przepadam. D. Accelgor, bydle, tier A. Stunfisk, C, sorry. Mienfoo, nie jestem fanem, tier C. Mienshao, o wiele lepszy, tier A. Druddigon, uwielbiam tego koleżkę. Też tier A. Golett, a to nawet fajne, niech będzie B. Golurk, o, taki bydlak, tier A. Pawniard, B. Bisharp, A. Zasłużony. Bouffalant, a.k.a. ten gorszy Tauros. No, B, bo nie jest taki tragiczny. Rufflet, absolutnie ubóstwiam. Tier A, tylko późno ewoluuje. Za to już po ewolucji jest czymś, co powinno być regionalnym ptakiem. Braviary wędruje do tieru S. Jest piękny. Vullaby. B. Mandibuzz. Ho, ho, tier A. Heatmor. Chciałbym cię dać wyżej. Ale nie mogę. Tier C. Durant niezły, może być B. Deino, o, tu się zaczyna ciekawa część tego tiermakera. Deino zasłużony B. Zweilous myślę, że również B. Hydreigon nie da się inaczej niż S. Larvesta zasłużone B. Pamiętacie, jak mówiłem, że Darmanitan jest najlepszym ognistym? No to zapomniałem o Volcaronie i nie wiem w sumie, co jest lepsze. Tier S. Cobalion A, B, bo nie przepadam. Terrakion, czyli moja ulubiona legenda w tej generacji, Tier S. Virizion, ten koleżka może iść do A. Tornadus. Ostatnio nie pamiętałem, czym się różnią i dalej nie pamiętam, więc obaj powędrują do A. Thundurus. Jeden z nich miał Volt Absorb, a inny Prankster. Nie pamiętam, który jest który. Również A dla obu. Akurat tego Landorusa jakoś tak nie lubię. Tier B. Za to ten Landorus. <laughs> Szczerze to nawet S. Reshiram piękny. Niech będzie B. Zekrom piękniejszy, bo jest czarny i to jest fajne. Tier A. Kyurem B. Kyurem White. Kyurem Black trochę mniej ble niż White, ale tylko tier C. Keldeo, ten jest fajny, za to ten koleżka mniej mi się podoba, więc tier B. Meloetta, jedna z ciekawszych legend w tym regionie. Ta może wejść, nawet szczerze mówiąc do A. Polubiłem jak cholera. I ta oczywiście również. Genesect, fanem nie jestem, niech będzie B. Gdybym miał wybrać trzy najlepsze Pokemony w tej generacji, to byłby to oczywiście Garbodor, Garbodor i Garbodor. A tak na serio to jest to bardzo trudny wybór. Na pewno Darmanitan, Galvantula i oczywiście Hydreigon. Jeżeli chodzi o najgorsze, to Tynamo, Kling i Sewaddle. Koniecznie stwórzcie własną tierlistę i opublikujcie ją na kanale Index.html na moim Discordzie. Zapraszam również na Instagrama, gdzie dzieje się content spoza YouTube'a. Wszystkie linki oczywiście znajdują się w opisie filmu. Przypominam, 1234 polubienia to nowy tiermaker. Dziękuję wspierającym za wspieranie i dziękuję oglądającym za oglądanie. Bye bye.